Новая ролевая вселенная от создателей Majestic Role Play.
Nowy wszechświat roli od twórców majestatycznej odgrywania ról.
Мы смоделировали Москву с нуля до мельчайших деталей, чтобы вы смогли насладиться реалистичным городом с детализированной графикой.
Symulowaliśmy Moskwę od zera po najmniejsze szczegóły, abyś mógł cieszyć się realistycznym miastem ze szczegółową grafiką.
Этот проект получил лучшие игровые системы и механики, хорошо знакомые нашим игрокам, но некоторые с новым уровнем реализма.
Ten projekt otrzymał najlepsze systemy gier i mechanicy, którzy są dobrze zaznajomieni z naszymi graczami, ale niektóre z nowym poziomem realizmu.
Разработка идет уже больше 2 лет.
Rozwój trwa od ponad 2 lat. Na początku centrum miasta czeka na trzeci pierścień transportowy, w tym Czerwony Plac, Pierścień Ogrodowy, Plac Pawelecaja, Gorki Park, Zariagi, Bolotnaja Emment
На старте вас ждет центр города в пределах третьего транспортного кольца, включая Красную площадь, Садовое кольцо, Павелецкую площадь, Горького, Зарядье, Болотную набережную и другие популярные локации.
i inne popularne lokalizacje.
Но на этом мы не остановимся.
Ale nie zatrzymamy się na tym.
Со временем карта будет развиваться и расти в масштабе.
Z czasem karta rozwija się i wzrośnie na skalę.
Россия онлайн не просто ролевая игра.
Rosja Online to nie tylko gra w odtwarzanie ról.
Это возможность познать Москву с другой стороны и поймать ритм современного мегаполиса.
Z drugiej strony jest to okazja, aby znaleźć Moskwę i złapać rytm współczesnej metropolii.
Подписывайся и будь в курсе всех новостей.
Podpisz i bądź na bieżąco ze wszystkimi wiadomościami Rosja Online.
Россия онлайн. Выбери свой путь.
Wybierz swoją drogę.